W dzisiejszym odcinku. Czas kopania to jest piękny czas. Taki luźny, tak sobie na, luza, na luzaczku sobie biegasz, kopiesz. Niczym się zupełnie nie przejmujesz, jest ci po prostu spokój, cisza. I tyle. Hej! Cześć! Ja jestem Radochna, a przed wami kolejny odcinek z gierki My Time at Portia. Dokładnie. Teraz tak, co my tu robimy? Na pewno z tego, co pamiętam, na pewno trzeba pójść do Research, Research Center do pani Petry. To na pewno. O, tak, nie mam tyle drewna, oczywiście norma. Um, Research Center u pani Petry i tam trzeba jej dać pięć datadisków za jakiś projekt chyba. Coś takiego sobie wymyśliłam, że będę robić. O proszę, Copper Bar już y, dosyć na wysokim poziomie. Trzy, a my potrzebujemy... Hmm, gdzie tu są questy? Gdzie tu są questy? Okej. Mm, misje. Dla kogo było ta misja? Z, z Copper... Aha, Iron Bar. Widzę, że siedem dni. Tutaj, tutaj pięć dni. Fishing Rod. Super, że sobie wzięła misję. Ask Petra? Uuu, mogę Petry zapytać przy okazji, przy okazji. Research Center też. Talk with Lee, ale... Yy, aha, to jest... Musimy mieć y, data disk. A to nie. Tu mam... Ej, ale miałam jeszcze jedną misję, która była ograniczona chyba czasowo. To nie była ta na Copperblade'y? To nie, to nie, to nie. Ta jest tylko Iron Bar. Okej. Okay. Iron Bar. Ale Iron Bar... Jak się robi Iron Bar? Iron Bar. Civil for... Ach, dobra. Civil Furnace od Petry. Mieliśmy wziąć z tego, co kojarzę. Tak, dobra. To już wiem po co nam. To nie wiem po co tylko ten yy, Copper Bar. Aha, żeby Copper Blade'y zrobić. Chyba po to. Gdzie mam skrzynkę tutaj? A tu się schowałaś. Siemanko. No to jakieś różne... A, to bym chciała wziąć na pewno. Więc to za... To mogę zostawić. To też. A i w ogóle, w ogóle um, tam widziałam, że coś mamy. Nie wiem, co to jest, co to jest to. A, to jest jakaś książka kucharska, to nieważne. Lecimy y, do Petry. Aha! Gdzie ta Petra jest? A, tu jest ten typek. Um, ten, tu, który mamy dać data diska, ale ja nie chcę. Czekajcie, bo tutaj coś, coś świeci gdzieś tam wysoko, wysoko, wysoko.
Oczywiście, że nie wiem, gdzie to się świeci. Trochę się ruiny świecą, czy coś, ale w sumie nie wiem. Może nie ruiny? Czy to może być research, czy to, czy by to było Research Center? Tu chyba mamy wejść, tak? Do Gale'a. O, siema, doktor Xiu. Siemano.
Hey, welcome to Portia. I'm pretty much the only doctor around here.
<laughs> Jestem tu jedynym doktorem. <laughs> Siema, spoko.
Or help out.
Jej, herbsy! Nie wiem, po co mi to, ale dzięki, doktorku. Nara. Bardzo ważna rzecz. Yy, gdzie jest Research Center? Ja nie wiem. Um, zaraz zobaczę na mapie. Tu jest Research Center, dobra. To już wiem. To teraz trzeba tam polecieć jakoś dookoła oczywiście, jak zwykle. Hop. No serio, cały dzień spędzimy na kurczę bieganiu po mieście. Ciekawa sprawa. W sumie. Mhm. No, daleko trochę od tego Research Center jest. No ale cóż. To tutaj ładne to cudowności. Piękne. Spoko budynek. Ja, Petra. Czy ty jesteś Petra?
I'm busy. Go ask Petra.
A nie, ciebie nie chciałam, ziom.
What do we have here? Ah, data.
You know what it is?
You want to know? This is actually related to how you can discover new diagrams for your work. These data are located.
Okej, okej, wiem, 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 to właśnie po to przyszłam. Dzięki, że mi to mówisz.
You find. Ooh, what did you bring me this time? Ah, this must be a piece of a relic. You can use.
A? Co? Piece of relict? Czekajcie, gdzie ten piece of relict? Który to? To? Czy to, czy to? Nie wiem, co ona chciała ode mnie. A data dyski to ona wzięła ode mnie w ogóle? Nie wzięła, dobrze, bardzo dobrze. Co tu chcemy? Aha, Old Thermos. <laughs> Aha, wiem. To mieliśmy część tego termosu. Aha, to jakieś takie w sensie rzeczy ładne można sobie odtworzyć. To nie, to nie. A to co to? Research Center Exchange. Przydać ci to? Nie, nie chcę nic kupować. A, za data diski? Nie, sorry. Dobra, Petra, zią.
Okay.
Yy,
Hi, did you discover something new?
yy, dobra, i teraz słyszałam, że to podobno nie jest tak, że ona daje nam konkretne projekty, które my chcemy. Także zobaczymy, czy będzie na farcie, czy raczej nie na farcie.
That should be enough data disks. Still, if you want to expedite our research, You can submit more data disks. The more data, the faster we work.
O, coś zrobiłam źle.
The data corruption on these disks are minimal. There should be useful in-
O, o, nie to chyba zrobiłam.
Still studying the data disks you provided.
E, wait, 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 kobieto. Ty mi coś jakiś research, ale ja to nie wiem dokładnie, o co chodzi.
Um.
Z research. A? Jakiś... O nie. Dałam jej pięć data disków i nie mogę teraz z tego. O nie. Research. O nie. No nie. Hmm. Not funny. Wait. No nie. Nie mamy nic. No nic nie mamy. No i co teraz? I, i weź, kobieto, się ogarnij.
We're still studying the data disks.
Ale ja chcę, ja chcę mój projekt, ziom. No nie, sprzedam te dyski, kurczę, za free. Dobry deal, Radoszka, dobry deal. Dobra, na razie to, to musimy stąd iść. <laughs> Nie wiem, o co jej chodzi tej koleżance. Idziemy stąd. Widzę, że mam w ręku jeszcze na pewno o to. To może pójdziemy do restauracji, po prostu tak na, na jolo, bo nie wiem, co z tym zrobić tak naprawdę. Możemy pójść do restauracji i zapytać się, o co chodzi. Tak naprawdę, o co, o co tu chodzi, halo? Chyba że tutaj jakieś ciasteczkowe przepisy mogę ci sprzedać, to? Nie, nie mogę nic z tym zrobić. Okej. Ktoś tu jeszcze pichci coś? Nie. Okej, może do restauracji rzeczywiście pójdę, zobaczę, o co tu chodzi. Hop, hop. On...
Hi there. I know who you are. I'm Antoine. We'll probably.
Okej. Cześć, Anton, nie wiem, kim jesteś, ale spoko. Dobra, i teraz... Yy... Dine? O nie, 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 nie będziemy nic jeść. Tak, tak, nie będziemy nic jeść. Tu chciałam się zapytać jakiegoś coś o książkę może.
Hey!
Gift. Masz.
Hmm? Oh, are you giving this to me? I'm sure I'll have a use for it. Thank you.
E, nie ma za co, Django. W sensie... Mm, sprzedałam to za darmo. Znowu dobre deale. Same dobre, dzień dobrych deali po prostu. Dobry deal. No idea, kompletnie. No jak ja mam ten, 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 ten civil furnace osiągnąć? Dobrze, dopóki widzę, że aha, stamina coś nie teges. Um, co tu daje mi?
O, jakieś, przydałoby się ten, posprzedawać jakieś śmieci, na przykład patyczki czy coś. Bo chodzi o to, że cegły ja robiłam z czegoś, z kamienia chyba. Chodzi mi o to tak naprawdę, że musimy sprzedać ich na ruinę jak najszybciej. Po prostu. Po prostu. Okej. Nie wiem, teraz to nie wiem, co ta Petra chciała ode mnie. Wydawało mi się, że to, to tak miało być. <laughs> Ale jednak nie. Dobra, e, to na pewno zobaczymy, co z tym. Mamy, możemy to... I co, jeszcze chciałabym jeszcze kilka wziąć, bo tam mm, do tych. Do o, o zrobienia o tego. No halo, jak to, grinder, dobra, tak nie zobaczę, grinder, grinder. Y, to potrzebuję właśnie do Copper Blade'a, mam cztery, dwa, jeszcze cztery potrzebuję. To zróbmy od razu, żeby nie marnować. A, Stone Bricksy, mam dziesięć, to mogę je sprzedać chyba. Bo ich nie potrzebuję, Stone Bricksów. Dobra. A nie, że dziesięć mogę zrobić, a mam zero, rzeczywiście, racja. Mhm, mhm. cztery, okej. Okay. Okej, craft. Mm, Nie powiem, trochę mi się nie zgadza ta sytuacja z Stone Furnace, z Civil Cutter, czy tam jak ktoś nazywa, to to, tak? Nie. Ej, wait, mogę to zrobić? Czy nie mogę tego zrobić w końcu? Jak to jest? Co? To miał być Civil Furnace, <laughs> a nie Civil Cutter. Ups. No dobra, bo tak, aha. Czekajcie. Chwilę muszę ogarnąć. Crafting. Dobra, idziemy czym prędzej na te, na... Yy, aha, miałam sprzedać coś, poczekajcie. Yy, musimy kupić sobie jedzonko chyba, jakieś na staminę. Nie wiem, co to jest. Dye clothes. Coś. Aha. Hmm. No nie wiem. Sand. Mogę sprzedać komuś piasek? W sumie why not? Jak sprzedam piasek. Co to jest? Jakiś tam. Może uda się komuś to opchnąć. To szybko. Szybko, dopóki nie jest ciemno. Okej, może tu coś sprzedam. O. Yy, wszystko. I, aha, i tu też wszystko.
Okej, dobra. Tego akurat dużo mi wypada. Mhm. Jakieś jedzenie na e, powiększenie staminy, coś? Nie no, to strasznie duże rzeczy. Czy drogie rzeczy ma? Ja bym chciała takie mniejsze przekąski. Coś, coś. Kurczę, robi się ciemno, ciemno już. Zgasły wszystkie światła. Jejku, nie, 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 nie. Staminę potrzebuję. Atak, defense. Restores. O! dziesięć stamina. Dobra. Yy, czterdzieści, tak. Yy, trzy. Dobra. Kupione i pięknie. Teraz szybko ku tym, ku ruinom. Haha. Gdzie tu się biegło? A tu się biegło, okej. Elegancko. Ha, mam wykupione, tak, dobra, już myślałam, że nie mam wykupionego wejścia do ruin. To byłby strach. A, chciałam to kupić. Mhm, śmiesznie. Dobra, idziemy stąd. Op. Ja to, to też coś kopałam, nie? Wow. Dawaj, kop, ziomuś. Albo wiesz co? Nie, nie kop. Yy. Tutaj zobaczymy, czy może coś jest. O, jest. O, tutaj nawet. No dobra, to bierzemy to. Kop, kochana, kop w dół. O, okej. Już myślałam, że ten, że nie mogę w dół kopać. Po prostu musiałam wyjść z tego trybu. A, termospis. No dobra, śmiesznie. Yy, no dobra. czternaście metrów. No dobrze, niech będzie. Small engine. Okej. szesnaście metrów daleko tutaj. dwanaście i warto dwanaście lecimy. Czas kopania to jest piękny czas. Taki luźny, tak sobie na, luza, na luzaczku sobie biegasz, kopiesz. Niczym się zupełnie nie przejmujesz. Jest ci po prostu spokój, cisza. I tyle. O, relikt odkryłam. Jakiś. O, dobra, okej, fajnie. To popatrzmy, co tu jeszcze mamy. szesnaście metrów. siedemnaście. O! A to cztery, proszę bardzo. Ale zostaw, zostaw, to do góry trzeba kopać. O, pięknie. <laughs> Podkopała się do góry elegancko.
Dobra, zobaczmy, czy nam starczy. Chyba starczy nam staminy na te kopanie. Tak mi się wydaje. Wow, level up mamy. Elegancko. A, znowu jakiś kawałek yy, myślącej postaci. Okej. Dobra, która godzina jest? dwudziesta pierwsza. Okej, dobra. Um, zobaczmy, czy coś tu jest w ogóle. Okej, kopiemy sobie w dół. To będzie chyba nasz ostatni etap, bo widzę, że data disków oczywiście no nie chcieli dać. Bez sensu. Aha. Ciekawe, ciekawe. Dobra, jeszcze jedno. Dobra, o ja mówię jeszcze jedno, jeszcze jedno, jak niczym uzależniony człowiek od kopania. Ale tak, jeszcze, bo tak zaraz stamina się skończy, a te w sumie słoiki z jedzonkiem będziemy mieć na przyszłość. Okej. O, relikty. Ciekawe, czy te e, Research Center będzie otwarte jeszcze. W sumie jest dwudziesta trzecia, lepiej, żebyśmy poszli już czym prędzej spać. Bzium. Okej, jest tak, zwykle wychodzimy z ruin, jak zwykle jest ciemno. Spoko. Ktoś tam jest, poczekajcie, bo tu ktoś jest. Z znakiem zapytania. O, ale nie wiem, gdzie ten ktoś jest. W tym budynku? Nie. Wiecie mi się tutaj znak zapytania. Dobra, może tam śpi ktoś. W sensie, hmm. Może tam ktoś po prostu nocuje sobie. Śmiesznie. Okej. Pokopię kamyczki. Znaczy, w sumie pozbieram. To się robi. Nie wiem, czy tam to będziemy w stanie zrobić, no ale cóż. Ech. Jak mogę to... Nie mogę powiększyć jakoś? Hmm. Okej. To się stakuje, to się chyba... E... To się... O, data diska jednego. Dobrze wiedzieć. Okej. Generalnie myślę, że w następnym e... odcinku spróbuję z... zrestaurować. Zobaczymy, jakie rzeczy możemy tutaj sobie odtworzyć. To też, to nie i to. I w następnym odcinku sobie stworzymy coś ciekawego. <laughs> Okej. Dobra. Tutaj jeszcze, czy to? Nie, tego nie potrzebuję. Kamienie.
Okej, dobra, idziemy spać, bo już jest pierwsza. Trzeba iść spać. Tylko nie mówcie mi, że będzie, yy, wiecie, jakaś godzina inna. Nie, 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 nie chcę tego. Dobra, zobaczymy, która będzie godzina. A, a zanim, zanim jeszcze. Rozdamy punkty. Rozdamy punkty yy, doświadczenia. Fight może nie. Yy, Lucky me. Mm, nie pamiętam, co ja chciałam ostatnio wziąć. Okej, okej, może to weźmiemy. A, jeszcze mamy dwa. Dobra, to jeszcze to i może kopanie. O, dobra. Spać, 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 spać. Nie musimy, że nie minął jeden dzień. Dobra, okej, jest dzień siódmy, czyli jest dobrze. Także ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć i czołem do następnego odcinka i pa pa! Cześć! Pa! Sprzedałam to za darmo.